Jak twoje doświadczenia z życia w USA wpłynęły na tworzenie marki Tres Amigos w Polsce?
Życie w USA nauczyło mnie otwartości na różnorodność. Tamtejsza atmosfera barów, sportu i różnych ludzi z zakątków świata zainspirowała mnie do stworzenia marki, która łączy sport z elegancją. Tak jak łączyłem smaki, tworząc nowe drinki w barach.
Jak udało ci się połączyć pasję do brazylijskiego jiu-jitsu z tworzeniem odzieży sportowej?
BJJ to nie tylko sport, to styl życia. Dlatego chciałem stworzyć ubrania, które nie tylko wyglądają świetnie, ale także umożliwiają swobodę ruchu, co jest kluczowe zarówno na macie, jak i poza nią.
Jakie elementy z życia codziennego i treningów brazylijskiego jiu-jitsu wprowadziłeś do filozofii marki Tres Amigos?
Chciałem, aby Tres Amigos nie tylko oferowało stylową odzież, ale także inspirowało do aktywnego życia i dążenia do osiągania celu, zarówno w sporcie, jak i w życiu codziennym.
Jako medalista Mistrzostw Polski, Europy i świata, jakie wartości sportowe chciałeś przekazać poprzez waszą markę?
Filozofia marki opiera się na sile charakteru, wytrwałości i dążeniu do celu. Wartościach, które wywodzą się zarówno z treningów BJJ, jak i życiowych doświadczeń. To wszystko sprawia, że nasza odzież jest nie tylko modna, ale także odzwierciedla prawdziwą siłę i determinację.